Witamy wszystkich na naszym kanale. Słuchajcie, miałem taką nietypową sprawę, ale z no, ogólnie z kilkoma sprawami się wam podzielę wiedzą z wami. Kto będzie chciał, to wyciągnie wnioski, kto nie, to nie, ale podzielę się z wami własną opinią, testami i tym podobne. Mam Forda Transita dwa czterysta czterdzieści koni. Słabo grzeje, a więc yy, doszedłem do wniosku, w, programu, w, w oprogramowaniu się nie da ustawić, że trzeba wymienić termostat. No i zamówiłem ostatnio termostat na Allegro w bardzo fajnej cenie. Bardzo ważne, słuchajcie. Wachlera. Termostat tak jak ten, Wachlera, czyli jakiś tam porównywalny z oryginalnością, bo oryginalny trzysta złotych Wachlera, ale w fajnych pieniądzach go kupiłem za siedemdziesiąt złotych. Przyszedł wczoraj, ogólnie to przedwczoraj, przyszedł ten termostat. Ja go nawet nie włożyłem. Przeczytałem napisy Made in Italia. Od kiedy, od kiedy Wachler produkuje w Italii? Druga sprawa, ciśnienie tutaj sprawdziłem. Nie ma tej uszczelki tak jak tu. Zobaczcie, jak to działa. Strasznie ciężko. I tutaj jest gumowa uszczelka, czyli jest nieszczelny. I wiecie co? Jak ta nieszczelność jest, bo to jest ważne. Jak tutaj będziecie mieli nieszczelność, weźmiecie ustami tutaj, sprawdzicie, dmuchniecie i idzie powietrze, to znaczy, że on nie trzyma płynu. Jeżeli nie trzyma płynu, to co z tego, że on przykładowo przy siedem, przepraszam, przy osiemdziesięciu dziewięciu czy tam osiemdziesięciu pięciu się otwiera termostat, to co z tego, że on się otwiera, jak on cały czas goni płyn pomału i temperatura ucieka, w mrozy będzie zimno w samochodzie. I po co ktoś tam jakiś tam filmik nagrał i po co to przestawiać w Audi tam dwa termostaty czy Bóg wie co w oprogramowaniu, żeby mocniej grzał i tym podobne, po co to robić? Po prostu mechanik yy, nagrał filmik i mówi, jeżeli termostaty wymienione, termostaty wymienione, ale jak się skrobie dupę żyletką, się wkłada najtańsze termostaty, to samochód nie grzeje, no proste. Pamiętajcie, nie, nie oszczędzajcie na termostacie pieniędzy i uważajcie tak jak ja, bo ja tyłek poskrobałem żyletko, taniej kupiłem za siedemdziesiąt złotych i dzisiaj go odesłałem i mało tego. Piszcie, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaka firma, to piszcie, będę wam odpisywał w komentarzach. Jeszcze za przeproszeniem zesrał się do mnie gościu, że co ze mnie za ten, że ja sprawdziłem, że on nie oryginalny. Sprawdziłem, do ciebie mówię gościu, co od ciebie kupiłem ten termostat, sprawdziłem, rozumiesz? Jestem zwykłym dzbanem, za przeproszeniem, i powiem ci tyle.
Inny to powinien uszy skulić, zabrać swój towar, towar z podróby, co na temu kupił i tym podobne, i nie robić ludzi w bambuko. Nie dajcie się oszukiwać przez ludzi na Allegro, co wysyłają, co wysyłają. Niby zamawiacie w dobrych cenach oryginalny towar, a przysyłają wam, szanowne państwo, podróbę. Pamiętajcie, wachler, tutaj ma gumę, termostat. Zazwyczaj jest wykuty wachlar napis. Zobaczcie. To jest stary od jeden dziewięć. Znacie taki? Od Passacika jeden dziewięć T D I po lifcie sto trzydzieści jeden koni, to ten termostacik jest. A więc mam nadzieję, podzieliłem się z wami wiedzą, udostępniajcie to, jeżeli możecie, bo ludzie muszą wiedzieć, że jeżeli mają zimno w samochodzie, to jest wada termostatu. Trzeba mierzyć, kiedy się otwiera, kiedy się zamyka, a najważniejsze, czy jest szczelny, bo co z tego, że on siedzi, nie wiadomo co tam siedzi, jaki termostat, jeżeli jakoś tam za trzydzieści czy pięćdziesiąt złotych podróba, jak on nie trzyma na tutaj na tym zaworku i ciśnie nie puszcza. Wszystkiego dobrego, szanowne państwo. Jak możecie, udostępniajcie. Łapka do góry, synku, a co dalej?
Subskrypcja i piszcie w komentarzach, czy wam się materiał spodobał, czy macie jakieś pytania.
Słyszeliście? Jeżeli możecie, subskrypcja, a my postaramy się dla was coś fajnego nagrać. Mam nadzieję, zaraz postaram się jeszcze o pompie nagrać, bo to jest bardzo ważne, i o firmie, o pompie. A teraz wszystkiego dobrego, ten materiał zamykamy i zapraszamy do następnego. Trzymajcie się, cześć.